Star Wars Jedi Survivor podzieliło graczy. Jedni stwierdzili, że to dobra gra, świetna kontynuacja, która prezentuje jeszcze więcej w jeszcze lepszy sposób, natomiast inni nie przebierali w słowach i krytykowali tytuł od Respawnu za wiele rzeczy. Jedno można powiedzieć, na pewno gra nie jest idealna, wiele jej brakuje, ale twórcy planują iść z tym dalej i widocznie chcą jeszcze więcej. Stig Asmussen, reżyser zarówno Fallen Order, jak i Survivor, zdradził jakiś czas temu, że chcą wydać kolejną odsłonę i od początku widział Star Wars Jedi jako trylogię. Od samego początku mieli pomysły na kolejne części, a teraz słowa zaczynają nabierać jeszcze większego sensu, a to wszystko ze względu na ogłoszenia pracy, które umieścili ludzie z Respawn Entertainment. W ogłoszeniach widnieje informacja o poszukiwanym starszym grafiku od efektów wizualnych i, co ważne, starszym projektancie systemu walki. Jest to o tyle istotne, że to właśnie system walki jest jednym z mankamentów, które psują efekt końcowy w Survivor. Wiele rzeczy w Ocalałym zostało niedopracowanych, a finalnie widzieliśmy to m.in. podczas walki Gucia z dwoma żabami, co pokazało, jak bardzo dziurawa jest ta walka. Jeśli szukasz gier RPG, sportowych, akcji, przygodowych lub dziesiątek innych tytułów, klikaj w link w opisie i sprawdzaj Eneba.com. Warto też nadmienić, że Survivor powstawał jeszcze na Unreal Engine 5, a kolejna odsłona ma przejść już na piątkę, co jeszcze bardziej usprawni pracę nad grą i końcowy efekt, który będzie jeszcze lepszy. Jest to też niejako potwierdzenie tego, że twórcy pracują nad kolejną odsłoną, a nie dodatkiem. Ale że są to dopiero poszukiwania pracowników, to nie spodziewajmy się szybko żadnych zapowiedzi. Lepiej dać więcej czasu twórcom na dopracowanie różnych rzeczy i przede wszystkim na zastanowienie się nad tym, jak chcą poprowadzić to wszystko i w jaką stronę warto iść. Dajcie znać, jak podobał wam się Ocalały i czy czekacie na sequel. Na dzień dzisiejszy serialowe czy filmowe adaptacje gier są bardzo popularne. Serial The Last of Us wykręcił konkretne wyniki na HBO, a wszyscy czekamy na God of War'a czy Fallout. Jest wiele rzeczy, które można by było przedstawić jako filmy czy seriale, ale jest to niewątpliwie trudne zadanie. O ile taka gra jak The Last of Us była stworzona już jako opowieść bardziej z elementami filmowymi, nastawiona stricte na świetną fabułę, tak z innymi grami może być problem. Powiedział to nawet Craig Mazin, producent i scenarzysta serialowego The Last of Us czy Czarnobyla, który pojawił się gościnnie na podcaście Happy Sad Confused. Stwierdził, że w świecie gier nie ma wielu opowieści, które nadawałyby się na adaptację i sam otrzymał najlepszą możliwą opowieść do przedstawienia w postaci serialu. Najlepszym możliwym rezultatem jest to, że czeka nas wiele niesamowitych adaptacji. Najgorsza możliwa opcja to fala złych adaptacji. Mowa zwłaszcza o grach, w których fabuła jest strasznie zawiła i zostajemy pod nią zakopani. Główny bohater jest bezimienną, pozbawioną głosu tajemnicą, brakuje relacji pomiędzy postaciami, albo sama rozgrywka opiera się na wysokim fantasy lub science fiction do punktu, w którym staje się oderwana od rzeczywistości i trudno się do niej odnieść na ludzkim poziomie. Co jeszcze ważniejsze, wspomniał o materiałach źródłowych i jasno stwierdził, że kluczem do stworzenia dobrej adaptacji jest miłość do pierwowzoru, czego brakuje chociażby w Netflixowym Wiedźminie. Zresztą fani twórczości Andrzeja Sapkowskiego podkreślają to cały czas. Podejście Mazina zdecydowanie się sprawdza w praktyce i trudno temu zaprzeczyć. Dużym plusem serialowego The Last of Us jest też to, że pracował przy nim Neil Druckmann, człowiek, który odpowiada za stworzenie gier i jest też w dobrych relacjach z Mazinem, przez co wszystko wyszło spójnie i ciekawie. Tak jak zapowiadano, EA Sports FC 24 doczekało się wreszcie prezentacji, w której otrzymaliśmy świeżą zajawkę na to, co szykuje dla nas EA w nowym wydaniu. Oczywiście nie jest to pełna prezentacja, Nie przybliżono nam nowych feature'ów ani innych ciekawostek, a to zapewne będzie miało miejsce dopiero 13 lipca o godzinie 18:30. Właśnie na wtedy zapowiedziana jest bardziej szczegółowa prezentacja gry, która ma być zupełnie inna. Mamy nastawiać się na powrót najbardziej znanych klubów i nazwisk. Nie otrzymaliśmy jak na razie żadnych oficjalnych informacji co do daty premiery, ale według przecieków EA Sports FC ma zadebiutować 29 września i wydaje się to całkiem prawdopodobny termin, ale nadal nie jest to potwierdzone. Zaprezentowano nam też okładkę wersji Ultimate, która, tak jak zapowiadano, przedstawia wielu zawodników i zawodniczek na jednym zdjęciu grupowym. Są to legendy tego sportu, jak Beckham, Ronaldinho czy Pele, lecz fani zaznaczają, że brakuje Messiego czy Ronaldo. To, dlaczego się tam nie znaleźli, pozostaje tajemnicą, ale możemy domyślać się, że albo twórcy chcieli odsunąć się od standardów, albo wizerunki tych gwiazd futbolu były po prostu za drogie na umieszczenie. Sama okładka wygląda dość komicznie i nie brakuje porównań chociażby do CJ'a z GTA San Andreas, co jest teraz dość popularnym memem. Electronic Arts przygotowało też dla nas inne specjalne ogłoszenie, jakim jest Czarna Pantera, a to wszystko przy okazji 57. rocznicy debiutu komiksowego wydania. Nad grą pracuje studio Cliffhanger Games z siedzibą w Seattle, które zajmuje się stricte tworzeniem przygodowych gier akcji. Zespół prowadzony jest przez Kevina Stevensa z Monolith Productions, którzy znani są ze świetnego Śródziemia Cień Mordoru. A Cliffhanger tworzą też weterani, którzy odpowiadają m.in. za Halo Infinite, God of War czy Call of Duty. Czarna Pantera będzie grą single player, gdzie twórcy skupili się na zbudowaniu rozległego świata, w którym wcielimy się w rolę opiekuna Wakandy. Jesteśmy oddani dostarczeniu fanom ostatecznego i autentycznego doświadczenia z Czarną Panterą, dając im większą swobodę i kontrolę nad ich narracją niż kiedykolwiek doświadczyli w grze wideo opartej na fabule. Gra opisana jest jako sandbox dla fanów Czarnej Pantery, którzy chcą odkrywać Wakandę na wielu poziomach. Z opisu wynika też, że będzie to nowa historia z dbałością o szczegóły i zgodność ze światem Czarnej Pantery, a co ważne, Cliffhanger Games nadal poszukuje doświadczonych ludzi do zespołu, a jak wiemy, doświadczenie w tej branży jest bardzo ważne i jeśli będzie to dobry zespół, to może wyjść z tego coś zajebistego i oby tylko EA nie nałożyło na nich jakichś dziwnych rozkazów, które doprowadzą do zniszczenia tej gry. Na ten moment nie mamy nic poza słowami od Cliffhanger Games, ale obstawiam, że wiele osób po usłyszeniu o tym, że jest to gra spod skrzydeł EA, nie będzie zadowolonych. Wokół Clockwork Revolution jest ostatnio bardzo głośno, czy to w związku z zamieszaniem wokół trailera, który łudząco przypominał Bioshocka, czy to za sprawą ostatnich słów reżysera gry Chada Moore, który stwierdził, że ich nadchodzący tytuł przedstawi bogaty świat, ciekawą narrację oraz systemy RPG. Zdradził też wiele innych ciekawych informacji na temat tej gry, o której do tej pory nie było wiadomo za dużo. Na Twitterze napisał, że Clockwork Revolution to owoc miłości Arcanum i Vampire the Masquerade Bloodlines, co brzmi naprawdę dobrze. Wiele osób tym bardziej pokłada duże nadzieje w The Clockwork Revolution, też ze względu na to, że odpowiada za to studio inXile Entertainment, które gracze darzą dużym zaufaniem. Mimo tego, że o Mortal Kombat 1 wiemy już całkiem sporo, dostaliśmy bowiem obszerne prezentacje i słowa twórców, którzy jeszcze najwidoczniej nie skończyli nas zaskakiwać. Na jednym z twitterowych profili poświęconych serii pojawiła się grafika, w której widzimy pięciu bohaterów: Scorpiona, Sub-Zero, Smoke'a, Reptile'a i Ermaka. We wpisie można wyczytać, że dzięki ostatniemu zwiastunowi pojawiły się nadzieje na występ wszystkich postaci uwzględnionych na grafice w Mortal Kombat 1. Tweeta zacytował Ed Boon, czyli szef NetherRealm Studios, który napisał, że może tak być. Oczywiście może, ale nie musi i trudno stwierdzić po takich słowach, ale możemy powiedzieć, że są na to spore szanse. Mortal Kombat 1 zapowiada się świetnie, szczególnie dla oddanych fanów serii, którzy wydają się być zadowoleni tym, co dotychczas zaprezentowali twórcy. Gra zadebiutuje 19 września 2023 roku i wyjdzie w bardzo gorącym okresie, więc dajcie znać, czy znajdziecie czas na zagranie i jakie do tej pory odnieśliście wrażenie co do tego tytułu.
Wielki hit Steama BattleBit Remastered otrzymał nową aktualizację, która znacznie poprawiła działanie gry. Patch 1.7.2 poprawił optymalizację wydajności, a także błędy dotyczące punktów zbiornych. Zmieniono kilka elementów w interfejsie, takich jak wyświetlanie miejsc w pojeździe oraz listę znajomych, która nie zawsze wyświetlała się dobrze, a statystyki graczy będą teraz szybciej aktualizowane podczas próby dołączenia do innego serwera. Zmiany wleciały do gry bardzo sprawnie, a twórcy starają się jak najbardziej wykorzystać potencjał tej gry, bo do tej pory sprzedało się już praktycznie 3 miliony kopii. Jest to wielki, lecz niepozorny hit, w którym cały czas bawi się grubo ponad 20 tysięcy osób. Wiele ludzi porównuje tę grę do Battlefielda i wyśmiewa Electronic Arts, twierdząc, że już nawet kilka osób jest w stanie wyprzedzić ogromny zespół tworzący BF-y. Dajcie znać, czy gra w ogóle wam siadła, bo pewnie nie każdemu przypadło to do gustu.